Cześć widzowie w kolejnym odcinku. Rozumiem, że przedwczoraj, wiem, wrzuciłem bardzo później. Nie będę tego mówił, powiem, jak będzie już prawie event. Ale dzisiaj mam dla was specjalnie do 158 są właśnie Deathrun Upgrade jest i wczoraj wyszedł upgrade i jest tu Deathrun. Akurat ja to grałem parę razy i zająłem nawet na tym drugie miejsce. Więc jak całkiem dobrze, zostawcie suba like. Grałem bardzo dużo trybów, więc nie musicie się przejmować. Jestem pro. Oby tego jeszcze nie zaczęli. Jak zaczną, no to musimy poczekać. Oby nie było tak długo. To potem by musiałby być inny odcinek. Naprawdę oni... Naprawdę? <gasps> Aha! Ale jaki tylko? Alien i agent. Chwila. <gasps> Naprawdę? <gasps> Jak dobrze się trafiłem. Chwila. Okej. To może nie będzie idealne. Ale nie wiem, czy to nam zaczęli. O. Okej. To chyba to było, więc musimy wrócić. No to on chyba wiedział, że to ja byłem. Lipa. Okej, chyba będzie inny odcinek z tego. Ale wiecie co, widzowie? Pomyślałem też i widziałem też takie na przykład. On tak, tutaj. Jak takie można powiedzieć, oszuści no było już z tym, ale też chodzi o inny tryb, na bogato. Chociaż byłoby fajnie, jakbym był z Petrem, ale może jeszcze zadzwonię. Oraz zostawcie sobie lajka. Zapomniałem. Okej, widzowie, mam komórkę. Powiem do Petra. A w tym momencie zostawcie suba i lajka. Bardzo będę dziękował. Powiem do Petra.
Peter? Cześć.
Proszę czekać. Wkrótce.
Okej, musimy poczekać. Ale fajna muzyczka, co? O. Ja spróbuję jeszcze raz, widzowie.
No, czekaj chwilę. Co chcesz?
Ja teraz nagrywam.
No.
No i chcesz grać na bogato?
No i ja, chłopie, powiedziałeś, a to jest drugi odcinek czy pierwszy?
No pierwszy.
No a powiedziałeś, że ja drugi z tobą nagram, więc.
Nie, pierwszy.
Nie, mówiłeś ja drugi, elo. Jak będziesz nagrywał drugi, no to zadzwoń.
No to chyba będzie problem, bo chciałem to z dwie filmiki jako. Ale niech będzie, zmieńmy to już. Kurczę, dzisiaj trudny odcinek. Na mnie, naprawdę. Co by tu wybrać? <gasps> Wiem chyba, co dla was zrobić. Zauważyłem takie i grałem z Peterem dzisiaj. Ale no, przepraszam. O, dziękuję. I tutaj Look Down Horde Zombie. Na pewno wam się podoba. Wy już tymczasem zostawcie super lajka. Oraz zapomniał, by coś zapomniał, że zmienić. Dokładnie. Na mojego ulubionego zamaskowanego cienia. A, nie zmieniłem. Ale cóż, będę nim grał na evencie. Jeśli zobaczycie, jakie będę miał, no to będzie, wiecie, będziecie zadowoleni, że jakiś youtuber nagrywa to i gra jakoś super. Tak chyba będzie się mówi. Oraz chcę wam pokazać, co grali. I no, jakby ile miejsca. Tu zaeliminowali zombiaków. Tutaj trzecie miejsce Jan Gas, ok. Drugie miejsce ma ten Sorting, a trzecie ten Krzyż. No tak to jest. Ale my postaramy dzisiaj wbić 100 albo i 200. Oglądajcie to do końca, bo będzie fajnie. Tak tu nie pomyślałem, jakoś nie udało się. A cóż, może to być długie, ale niech będzie już długie. O, którzy się dołączają już. Inni. O, mamy Jonsiego! Ulala!
Ja chyba dziwi się, że mam karnet bojowy. Chyba tak. Ale patrzcie, widzę na to. To też fajne. Okej, rozpoczynamy gierkę. Ale za chwilkę mam następny poziom, naprawdę. Więc dziwne. Czekamy. O, i tutaj można wybrać jaką broń. M czy M4, czy taki, nie wiem, pistolecik, jest strzelba dźwignęła czy skar. A ja wezmę sobie skara. Oraz jeszcze wiem, to tutaj jest broń kosmity. Ja ją kiedy grałem dzisiaj z Petrem, albo tak dzisiaj. To było fajnie. Okej, pierwsza runda łatwa, warto używać zbieraka, bo ich zabije się na hita. A te inne, a te chyba w drugiej rundzie chyba jakby dwa hity się zabija. To właśnie. Okej. Widzowie, mamy łatwiutko teraz. Mamy łatwiutko. To chyba, okej, myślałem, że ktoś opuścił. Aha, ten kupił? A nie, myślałem, że to on coś kupił. Ale nie. A ma zamiatku. Ty. Cyk. A, level skończony. No okej. Tyle ammo do, no okej. Tutaj chyba na razie nie będę wykorzystywał, jak będą te brutalne zombie. Co? Gold! Dzięki za golda! Ale jestem kradzieżem. Wiecie, golda. Ale jestem pro. Patrzcie. Ja zabijam. A masz, a masz. Ale łatwo widzowie, prawda? B. A masz. Trzy. Aha. Aha. Ty. Nie dam się umrzeć. Aha. No. Jak ja to robię? O nie. Nie, nie, nie. One shit, paniacku. Okej. Nie, nie chciałem jeść. Chyba już muszę załatwić. Chcę załatwić sobie po sprawie. Nie, zombiaczki, gincie. O tak, zapomniałem wam pokazać fajny sposób. Próbuję wejść. A no tak, zapomniałem sobie co. O tutaj. Nie możecie ich zabijać po prostu ciągle, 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 bez końca. A tutaj odblokowali? Tak, odblokowali, okej, idę. Tylko muszą mnie zostawić spokoju!
Nie, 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 bardzo nie. Nie, brutal! Rzucam sobie brutal, zabiera bardzo dużo. 20. Nie wiem, dlaczego na tym trybie tak jest, ale tak jest. No zabierz mi ich stąd! Ja tutaj próbuję ich zabić. Okej, daj mi spokój. Teraz. Na pewno. Okej, mogę sobie pochillować. Chill, chill, gościu, chill. To ty też chill. A jednak nie chill. Okej, już dajcie spokój, zombiacki. Okej. Kupiłem, widzowie, coś nowego. Nie, ja sobie idę. O nie! Zombiak. O, ty gościu! Okej. Nie wiem, co oni tu przyjdą. Chyba nie. A, wielka szkoda. Pobyłby razem. Ale chwilę. Czy można tu wejść? <gasps> Mam keycarda. A gincie, zombiaki! Gincie! A, można ich ubijać. A to nie chciałem. Ale zabawne się też tutaj zombiaczki są. O. No patrzcie, zombiak chce się przytulić do mnie. Ale nie. Nie będę się. Okej, szybko biegnę. Nie, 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 nie dam się. Nie! Okej, nie wiem, czy tutaj jest nieskończoność życia. Niu, niu. O nie, nie. Dziękuję, nie chcę żadnych przytulasów. Pyk. Okej, jakoś uciekam. A macie, zombiaki, gincie, gincie! Nie, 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 nie. Dziękuję. Okej, widzowie, jedyne, co mogę zrobić, to wiecie co. Tylko szybko! Uff, mam to. Teraz, no i co, bambiczki? Co zombie? Jak tam przeszedł? Dziwnie, co on tak mi przeszedł. No i co? No i co, zombiacki? O! Okej, szybko mogę to kupić. Kamano, okej, kupiłem. I biegnie, widzowie, z siły dal. Gdzieś tutaj też. Co nie wiem. O nie, no jeszcze to zombiacki, nie.
Okej, mam to. Nie! Pułapka! Okej, widzowie, muszę bić, tak? Nie, już ginę. Jakie głupie zombiaczki. Jeszcze to muszę zaczekać, jak to zniknie. No to leży. Nie, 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 dajcie już litość. Okej, teraz nie mać. Nie pozwolę wam. Okej, już gincie. Power offline, co? To nie wiem, co to oznacza, ale gincie! Nie, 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 nie. Co? Co teraz? Ja sam nie wiem, co teraz. <laughs> Zombiacki sobie przytulić. O nie, zombiaczek. O nie. Patrz, co jest się dzieje. O nie, kolejny zombiak, kolejny. Cyk. Giniecie. Cyk, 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 trybu, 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 trybu. O nie! Nie. Nie wiem, jak będzie z tym. Gincie, zombiacki. Jaka to jest horda. O, jak dobrze umarły. Chwila. Wiedziałem, że mogę coś ulepszyć. Może pójdę. Ulepszyć. A jak dobrze sobie uciekłem. No i znowu to się zaczyna. Koniec. Jak to się skończy? Wiecie co, widzowie? Chyba tak go kończymy w następnym odcinku. Bardzo wam dziękuję. Jeśli wam się podobał filmik, zostawcie suba i lajka. A ja właśnie uciekam. Cyk. A macie, macie. Do zobaczenia, wbijajcie na mojego Discorda. Chociaż wy musicie sami wejść jakoś spróbować. Nie wiem, no oraz napiszcie na jakimś innych youtuberów, których zasubskrybowałem. Napiszcie w komentarzu, jak się robi, aby mieli w opisie. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia i cześć. Koniec. Koniec.